Maria Glonek. Droga mamo, ja wiem, dziś dla mnie jesteś serca wspomnieniem. Twój dotyk, jak niedościgniony sen, w marzenie zmienia się, bym mogła znów na jawie ujrzeć cię. Ze firanki rzęs spływa potok łez. Na ustach gości smutku uśmiech. Tak bardzo chciałabym w twe ramiona znów wtulić się. Ku niebu wznoszę wzrok, szukam cię wśród tysiąca gwiazd, w każdą noc tęsknota i o tobie wspomnienie dają mi krótkie ukojenie. Serce i dusza z żalu płacze. Mamo, wiem, że już nigdy cię nie zobaczę. Odeszłaś na zawsze, jeszcze tli się nadziei iskra. Ona umrze ostatnia. Pamięć i miłość pozostanie zapisana na wieki w strofach wiersza.